Cześć, witajcie w prologu mojej pierwszej, już długo oczekiwanej serii Minecraft Ostatnia Podróż. Będzie to seria na trybie gry hardcore, przedstawiająca moją naturalną rozgrywkę. Myślę, że jako doświadczony gracz jestem w stanie pokazać wam całkiem dużo ciekawych rzeczy, więc gorąco zachęcam do oglądania. Seria będzie hybrydą pomiędzy zwyczajnym przedstawieniem mojego stylu gry oraz minimalnych elementów fabularnych. Proporcja pomiędzy tymi dwoma czynnikami wynosi osiem na dwa, czyli głównie będą to filmy z kategorii moje przeżycia w nieskończonym świecie Minecrafta. Jak to wszystko będzie wyglądać? W tym prologu będzie taki mały wstęp, bardzo dużo pytań oraz masę informacji dla tych, którzy zamierzają, jak i dla tych, którzy nie zamierzają oglądać tę serię. Więc pierwsze dwie minuty warto obejrzeć, nawet gdy nie jesteś zainteresowany tym, co będzie się tutaj działo, a będzie się działo naprawdę dużo. Czy seria ta będzie wpływać na częstotliwość wydawania innych filmów? Seria Ostatnia Podróż nie będzie wpływać na częstotliwość wypuszczania pozostałych filmów, ponieważ w przeciwieństwie do innych, które potrzebują obróbki wideo oraz specjalnie przygotowanego scenariusza, w tej wystarczy tylko przetworzyć film na odpowiedni format i wrzucić go na kanał. Z góry mówię, że nie będę specjalnie przedstawiał stylu gry, tak aby ta seria była ciekawsza. Nie będzie ona miała także fabuły, ani nic w tym stylu. Zobaczycie tu po prostu nieedytowany materiał. Jedyną zmianą to oczywiście stałe komentowanie tego, co dzieje się na ekranie. Grać będę oczywiście bez żadnych modów, ani programów wspomagających grę. Nie będę zmieniał trybu gry, ani w jakikolwiek sposób próbował sobie ją ułatwić. Nie będę korzystał z błędów w grze, których znam całkiem sporo, a o cheatach nie ma mowy. Dodatkowo nie będę także używał opcji F trzy. Jeżeli chodzi o fakt, że kanał jest kompendium wiedzy o Minecraft, to tu tylko mogę powiedzieć, że biorąc to na siłę można przyznać, że także tutaj dużo się nauczycie. Między innymi jak przetrwać oraz jak zastosować wiele pomysłów z moich już obecnych filmików. Odcinki będą typu dziennego, czyli po każdym dniu w Minecraft będzie się pojawiać nowy odcinek. Takie odcinki będą miały około piętnastu minut i myślę, że jest to optymalna długość, ponieważ przy dłuższych filmach na moim sprzęcie często pojawiają się komplikacje jak zanik obrazu, długie przesyłanie i tym podobne. Teraz kilka krótkich pytań do Was, na które prosiłbym o odpowiedź w komentarzach pod tym filmem. Czy mam grać bardziej ostrożnie, czy iść na całość? Czy wolicie bardziej budowanie, czy zwiedzanie? Oraz czy mam przyspieszać czas w trakcie kopania, czy budowania? Opcja taka zajmuje dodatkowo średnio dwie do czterech minut. To by było na tyle. Taki mały wstęp do serii, która już wkrótce się pojawi. Oczekujcie ją już za kilka godzin, maksymalnie jeden dzień. Ja chęci na grę mam bardzo duże. Postanowiłem, że zabiorę Was na tą wspaniałą podróż. Mam nadzieję, że będziecie się bawić razem ze mną, a zarazem komentując to wszystko staniecie się częścią tejże serii. Jeżeli spodobała Wam się ta mała niespodzianka, nie zapomnijcie zostawić pozytywnej oceny, a jeżeli macie jakieś sugestie dotyczące serii, napisać je w komentarzach. Gorąco zachęcam do obejrzenia pierwszego odcinka. Mam na imię Patryk, dziękuję za obejrzenie tego filmu, zapraszam do oglądania kolejnych, życzę miłej gry i pozdrawiam.